New Romantic w modzie był, z przodu długo, krótki tył. Kapitan Nemo, Papa Tess stanowili życia sens. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kicz dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kicz dziś nie przeszkadza mi. Howard Jones i Nick Kershaw dawali najlepszy show. Tears for Fears i O M D jeszcze w nocy mi się śni. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kicz dziś nie przeszkadza mi. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Wciąż pamiętam tamten świat, świat osiemdziesiątych lat. Każdy chciał jak Limahl być, każdy słuchał Human League.
Tą jedną belkę, jak tam chcesz.
Okej.
To ja już w sumie podjadę. Sorry.
Nic nie. Jak sorry, jak mnie podjechałeś.
Dobra, już podjadę.
Teraz dobra. Nie, na razie stój, stój, bo idealnie podjechałem.
Z drugiej strony, z drugiej strony.
Czekaj, dobra, to nic tam.
Co się stało? O. Stój, podnieś! Podnieś! Do tyłu! Panie! Co ty robisz?
Co? Ja, ja wiem, co ja z tym zrobię, spokojnie.
Nie! Dobra, już tu super siłą.
Ja to wytnę, bo ja to umiem.
A właśnie, podeślesz mi jeden filmik? Swój?
Na razie nagrywam odcinek.
No to jak skończysz ten. I to cały, bo ja...
On na razie Kubota daje radę. Dobra, tu, tu ją dam.
A jak skończysz, to mi podeślij, ok? To ja coś zrobię. To zobaczysz co zresztą.
Weź tu ustaw tu, gdzie ja u góry ustaw tam jeszcze po jednej.
Spoko.
No wiesz, wiesz o co chodzi. No układaj po prostu tam, gdzie ja, żeby nie tracić już czasu.
Wiem.
Po prostu ja już tam dalej będę układał, a ty z tamtej strony układaj po tej jednej.
Gdzie ty jesteś? Tutaj. A tu!
Matko Bosko. Kto przeliczy, ile powiedziałem Matko Bosko w tym odcinku, dostaje serduszko ode mnie w komentarzu.
Napiszcie, czy wam się podoba ta seryjka. No do, do przodu, nie do tyłu.
Matko Bosko, Matko Bosko, Matko Bosko.
Nie mów ciu, nie mów.
No mówię. To przeliczy dobrze, a sobie tam sam to zanalizuję. To będzie najbliżej, bo kto zgadnie, no to będzie miał serduszko ode mnie w komentarzu. Ładuj na to pierwsze, realnie od, od przodu ładuj. Dobra, hop. Jadym.
Do, e, do, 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 do tyłu, nie do przodu.
Źle żeś to ułożył.
Dobra.
Mówię, żebyś to do przodu realnie układał, o.
Mogę to... Ej, dawaj, robimy... A nieważne, pani spokojnie. Kurde, weź ten wycofaj.
W sumie wezmę se, albo dobra, nie wezmę trzech jednak.
Nie do tyłu.
Ładujesz my jeszcze jedno piętro, czy nie?
Wiesz co, nie, lepiej, nie.
Ile ty masz minut już odcinka?
trzynaście chyba, albo już będzie piętnaście prawie.
Dobra. To ja pojadę Kubotą, okej? Już zjedziesz.
A ty ile masz?
piętnaście.
No to ja mogę mieć mniej, znaczy się.
Dobra. Yy, ułóż tam obok. Ile tu jeszcze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć belek. No dobra, to tam załadujemy jeszcze troszkę do góry.
Lepiej do góry nie, bo tam przeważy. Wiesz co, ja wezmę... A nie, na widły nie da rady, kurde. Może i dałoby radę?
Weź tam jedno, jedną weź na widły i weź, jak zostaną trzy, to weź już trzy na te od J C B K.
No to właśnie, no o to mi chodziło też.
No, jak zostaną jeszcze trzy, jak tam załadujesz, no bo czekaj, nie, dobra. To chyba na samego J C B K weźmiesz to wszystko.
O kurde, źle podjechałem, sorka, a to też to zrobi.
No kurde, no ja nie umiem podjeżdżać.
Co sobie coś źle załadowałem. Czyli teraz będziemy jechać na dwa ciągniki, tak? Tak. Jadę Kubotą, okej?
O, spoko. Kurde, muszę troszeczkę do przodu. Jest dobrze.
Poczekaj, bo teraz zostanie trzy belki. No, to idealnie. To weźmiesz dwa na J C B K, a jedną na John Deere'a.
Ile masz minut, bo jednak, jednak mam osiemnaście prawie.
Odjedź. piętnaście, szesnaście mam. Także do dwudziestu dwóch dociągnąć. Byłoby git.
To, a, dobra, to poczekaj.
No jeszcze w tym... Ej, za, za, poczekaj, ja... Dobra, y, weź y, p-, y, na tego... Na John Deere'a idź i załaduj tam jedną belkę natura.
Już się robi. A. Czwóra.
Ja ci w sumie pomogę i wsiądę do C B K.
Nie no, sobie poradzę, jedź, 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 jedź już.
Dobra, masz. No i ja jadę Kubotą.
Ile zostało belek? Dwie.
Dwie. No to już załadujesz na ten. A nie. A nie, no dwie. To już załadujesz na C B K.
Spoko.
Nie zapomnij do John Deere'a prasy podpiąć.
Spoko, spoko. Postaram się nie zapomnieć.
Troszkę ciężko ma Kubota. Nie powiem, że ma najłatwiej. Dobra, troszkę wymusiłem, ale to nic.
O kurde, już mówię. Gdzie to? No nie wiem, gdzie jest belka, jeszcze jedna.
I trzydzieści na godzinę pod górkę. Kręcamy.
Kurde, muszę troszeczkę tak wycelować.
Jadę pod górę. To ja jechać od C B-kiem czy John Deere'kiem, bo już jestem prawie na gospie.
To obojętnie. Czekaj, bo ja tu muszę, wiesz co?
No to dobra, no to wiesz co, y, powiem ci tylko tyle. To ty możesz John Deere'kiem wrócić i John Deere'ka odstawić i ja już to sam J C B rozładuję. A ty przeglądnij za ten czas bizonka, czy wszystko dobrze w nim, okej?
No dobra.
Wszystko dobrze w bizonku, bo za niedługo już żniwa w następnym odcinku będą. Dobra, jadym.
Muszę czas
To tu w sumie przyczepę odstawię.
Może się nabiło?
Dobra, hamuj. Dobra, do tyłu. I goszę.
Chyba ja nie, ja nie umiem tego J C B używać.
Dobra, daj.
Masz.
Że, bo wszystkie już wziąłeś?
Jeszcze nie, jeszcze jedno.
To jedna to tam natura, tak?
Weź już na J C B K, czy jak tam mówisz.
Nie no, weź jedną tam natura.
Spoko.
Ja pojadę z dwoma na J C B ku, a ty pojedziesz z jedną. Tak wiem, że nie przepisowa, ale musimy tak zrobić. Dobra, jadę, ja już jadę. Prasę podepnij.
Wiem.
Już się zamoczyły beleczki. Dobra.
Właśnie mogę przełożyć do góry, dobrze się przyszłem.
Tylko pamiętam, natura podnieść, żeby się belki nie zamoczyły.
Podniosłem właśnie. Jeśli wam się podoba, to jeszcze raz. Jeszcze sorry, sorry, że czas powiem. Jeśli wam się podoba seria, to zostawcie lajka, suba i komentarz. Miły.
Ale dużo osób jedzie. A nie, chyba trzy albo dwie, nie wiem, już tam nie widzę. Kurde. Mówię, jeszcze nie jestem tak przyzwyczajony do kierownicy, więc mogę żebym tak skręcić gwałtownie w lewo na przykład, albo w prawo, tak jak przed chwilą.
O kurde, najgorzej. Dobra, jadę.
Mówię się, o tym mówię, że no co zrobiłem właśnie teraz.
Ja. A to nic. Wiesz, wiesz o czym zapomnieliśmy?
O czym?
A to później, dobra, nieważne.
Dobra, rozładunek.
Nie, nie, mogłem, mogłem jedną belkę zostawić w sumie.
Hop.
Na łące.
Po co?
A dobra, to się później zrobi, nieważne.
A po co?
Zobaczysz, po, później ci powiem zresztą.
Nie no, weźmiemy wszystkie.
Powiem ci później. Powiem ci za ile, czekaj. Jeszcze nie.
Ile tu trzeba dać na belek górę? Dwie. Dobra, to dwie już super siłą wezmę, bo to pojedyncze, to mi się nie chce brać na tego C B K. Wszystko sobie porozpinam, albo dobra, prawie wszystko.
Nie bierz super siłę lepiej, bo no, widać to.
No i co?